Zwłaszcza autorów tych zeszytów, tej, tego, tego ósmego numeru. Tutaj pan Marian Filipkowski. Ja będę przedstawiał po kolei, żeby, bo nie wszyscy, nie wszyscy może, może, może jeszcze dobrze znają. Marian Krysiak, Mateusz Braun, który za chwilę poprowadzi wykład o filmie etnograficznym. Eugenio Regliński, proszę. Ale jest. I w zastępstwie autorki jest pani mama, pani Łempio, Kasi mama, Leszek Czyż i Janusz Kusiński. Być może, być może problematyce etnologicznej. Tu etnologia, dziedzictwo kulturowe jakby, jakby, jakby jest takim, takim sednem tego zeszytu, dlatego na okładce jest taki, taka, taka, o, takie słoneczko kurpiowskie. Jest zdjęcie, jest zdjęcie Jacka Olendzkiego, o którym będzie Mateusz za chwilę opowiadał. Zdjęcie pokazujące rybaka patrzącego w słońce, wypatrującego pogody. To zdjęcie zostało zrobione na terenie powiatu kolneńskiego. Nawet bodajże chyba Mateusza tata, Krzysztof Braun, który nam te zdjęcia przysłał, nie, chyba nie bardzo wiedział, być może pan profesor Olendzki nie, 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 nie opisał, gdzie ono było zrobione, bo było, było tylko napisane, że w powiecie kolneńskim zostało zrobione. Bo niektóre ze zdjęć, które są tutaj w zeszytach, były robione na, na terenie w okolicach Wincenty i, i Kozła.
I reżyserię filmową również skończyłem. To, co chcę Państwu pokazać, to właściwie nie jest, trudno to nazwać wykładem, to jest bardziej prezentacja filmowa, która nawiązuje również do tekstu, który jest w tych zeszytach. Tekst opowiada o etnografie Jacku Olendzkim, który głównie prowadził badania na Kurpiach i można powiedzieć, że jest pewnego rodzaju prekursorem filmu etnograficznego w Polsce. Bardzo, bardzo skrupulatnie, bardzo, bardzo poważnie podchodził do, do używania, używania kamery w celu rejestracji i wywiadu etnograficznego, i różnego rodzaju w, w rzeczy typu rejestracja rzemiosła artystycznego, obrzędów, instrumentów ludowych. I I wpisuje się to w coś, co się nazywa, co nazywamy dzisiaj niematerialnym dziedzictwem kulturowym. Polska w dwa tysiące czwartym roku podpisała konwencję UNESCO dotyczącej, konwencja dotyczy ochrony niematerialnego dziedzictwa kulturowego. To dziedzictwo, to dziedzictwo zostało, zostało, znaczy jakby konwencja, konwencja wyszła ze strony Japończyków. Dlaczego? Ponieważ po drugiej wojnie światowej na Japonię zostały nałożone sankcje związane z kultywowaniem tradycji związanych z wojną.
Jasiu w gęstej drzewinie, a z tego gorące słoneczko zginie. Powiem ci coś ciekawego, będziesz bardzo kotem z tego słówka mojego, słówka mojego. Jak ja, Jasiulu, w stodole spała, zawsze ze sobą poduszkę brała. A tyś do mnie z tytem właził, nieraz też Boga obraził, Jasieniecku mój, kochanecku mój. A tyś do mnie z tytem właził, nieraz też Boga obraził, Jasieniecku mój, kochanecku mój. Poczekaj, Jasiu mój, kochanecku mój.
Przedstawiające zwierzęta, które pomagają w pracy i dostarczają pożywienia.
Ja
Kupione na kościelną ofiarę mają zabezpieczyć żywe zwierzęta przed morem, konie przed ochwatem, krowy przed jałowizną, świnie przed parchami.
Świneczko cięcie, nie przychodź do mnie z małym dziecięciem, a na co mnie twoja świnia, kiedy już ja nie dziewczyna, ja Jasieniecku mój, kochanecku mój.
Woto korona cierniowa albo bigielek, czy też wianusek. Woto chroniące dziewczęta przed utratą czystości, kobiety przed pokusą niewierności, a staruszki przed upartym bólem głowy.
A na co mnie twoja świnia, kiedy już ja nie dziewczyna, ja Jasieniecku mój, kochanecku mój.
Woto przedstawiające dziecko. Kupują je tylko kobiety niepłodne i spodziewające się dziecka. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. Kurpiowska wieś Brodowe Łąki. Odpust w dniu Przemienienia Pańskiego. Stragan ustawiony na dziedzińcu kościelnym. Sprzedają twórcy wot, brastewni, kościelni, zakrystianie. Towar woskowe wota oraz świece własnej produkcji.
Miejscowości, ale już w roku dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy. To, co nas wyjątkowo, że tak powiem, uderzyło, zaskoczyło, że to właściwie do dzisiaj ta tradycja jest żywa. Wygląda to praktycznie identycznie jak na filmie Jacka.
Też jak, jak są, tutaj nie ma komentarza, jeżeli Państwo mają pytania związane z tą, nie chcę, nie chcę, że tak powiem, również przeszkadzać w tym momencie w odbiorze, w odbiorze filmu, ale jeżeli są pytania w trakcie, to ja chętnie na wszystko odpowiem. Także zachęcam. Wyrabia ligawki i nie, nie, nie tylko dlatego, że no, jest rzemieślnikiem i się tym zajmuje od y, praktycznie całe życie, ale również dlatego, że jest nauczycielem i przekazywał tą wiedzę y, y, wielu młodym ludziom na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat.
Gałęzi. No i trzeba ich uwazać od, od południa. Od, od południa, nie od północy, bo od północy to się nie nadaje, tylko od południa. I takie gałęź się zżyna, całe się gałęź zżyna, ona trochę zaschnie, no i bierze się później do roboty. Wysykuje się ją, żeby podobna była ta gałęź do ligawki, bo to identyczny drąg tylko, i podobna była do ligawki. No i się, jak się to wysykuje, to się rozrzyna i się wydłubuje. Wydłubuje się. Środek się wy, ładnie się wydłubie i później się skleja, skleja się i maluje się bejcem, następnie, następnie farbą bejcem się ją zacerzni i później lakierem, i później się robi obręcki, obręcki, cztery obręcki, żeby ją ścisnąć. O, to ona jest, jest wieczna, wieczna na, na sto lat. Jeszcze tu kazał, żeby ja wybijał w którym roku rok, żeby było na każdej ligawce rok wybity, ale ja tego nie robię. No i się dobiera.
Zaglądają czasami na naszą stronę. Mogły, zresztą w zeszłym roku pokazywaliśmy taki film, to był opus chyba, tak? Opus harcerski w Koźle. Autorstwa pana Józefa Jagielskiego, z którym współpracujemy. On tam dostarcza zdjęcia, niedługo pojawią się także na stronie Towarzystwa Zdjęcia. I on nam niedawno przysłał po dłuższych namowach film, który nakręcił w siedemdziesiątym roku podczas pochodu pierwszomajowego w Kolnie. Także jest taka ciekawostka czterominutowa. Myślę, że wiele osób tu się odnajdzie wśród tych tam maluchów maszerujących, a wśród tych stojących na trybunie też parę osób poznamy.
Pana Józefa długo namawiałem, ponieważ pan Józef trochę miał wątpliwości, czy dopuszczać tego. Ja mówię, panie Józefie, no w sumie każdy z nas w tych pochodach uczestniczył. To nie była jakaś żadna deklaracja, nie wiem, przynależności. Po prostu tak, takie były czasy. Nikt się specjalnie na to nie zapatrywał jako na coś, yy, coś złego. No i udało nam się namówić, ten film nam przysłał. Dzisiaj premiera filmu, a niedługo pojawi się na stronie towarzystwa. Przypominam adres jan z kolna kropka p l.